Pamiętam dokładnie dzień, w którym zrozumiałam, że jestem uwięziona w relacji z narcyzem. Nie było to wtedy, gdy krzyczał na mnie przy znajomych, ani kiedy usunął moje zdjęcia z jego telefonu, bo zajmowały za dużo miejsca. To było wtedy, gdy zobaczyłam, że po raz czwarty w tym samym dniu porządkuję tę samą szufladę, płacząc, ponieważ zawsze mówił, że nie potrafię nic dobrze zorganizować. Zatrzymaj się teraz i pomyśl, czy kiedykolwiek czułeś się oceniany przez kogoś, kto powinien cię kochać na tyle, że zacząłeś wątpić w siebie. To uczucie, że nigdy nie jesteś wystarczająco dobry, że zawsze popełniasz błędy. Dziś podzielę się z wami siedem nawykami relacji z narcyzem, które nauczyły mnie różnicy między byciem perfekcjonistą z powodu lęku, a tworzeniem funkcjonalnego piękna dla dobrego samopoczucia. Przemiana była tak głęboka, że dziś mój dom jest azylem spokoju, a nie polem bitwy z bałaganem. A wiecie, co jest w tym wszystkim najdziwniejsze? Narcyz wcale nie musiał być obecny fizycznie. Wystarczyło, że wyobrażałam sobie, co by powiedział o tym, jak organizuję rzeczy. Ten głos ciągle tkwił w mojej głowie. Zwróć bardzo dużą uwagę, ponieważ jeśli oglądasz ten film, być może również jesteś uwięziony w tej pułapce, której zrozumienie zajęło mi lata. Ujawnę nie tylko sygnały, ale także jak przełamać ten chory cykl perfekcjonizmu, który narcyz zasiewa w naszej głowie. I jak przemienić ten ból w siłę, która naprawdę cię uwalnia. Czy zdarzyło ci się być tak skupionym na tym, by wszystko było idealne, że zapomniałeś nawet o oddechu? Taki stały lęk ma swoją nazwę i nie jest to zdrowy perfekcjonizm. To bezpośredni rezultat życia z kimś, kto nigdy nie był z ciebie zadowolony, bez względu na to, jak bardzo się starałeś. Czy zauważyłeś, że niektóre twoje zachowania nie mają sensu, ale po prostu nie potrafisz przestać? Jakby coś w tobie było zepsute. Większość ludzi spędzi całe życie, nie rozumiejąc tej dynamiki. Będą dalej cierpieć, uważając, że problem leży w nich. To, co zamierzam dziś podzielić się z tobą, uwolniło mnie z tej niewidzialnej więzienia, a może również uwolnić ciebie. Nie ma nic bardziej bolesnego niż ciągłe stawanie na głowie, aby zadowolić kogoś, kto tak naprawdę żywi się twoimi słabościami. Kogoś, kto sprawia, że czujesz, że nigdy nie jesteś wystarczająco dobry. To wszystko zaraz się zmieni. Zostań do końca i odkryj, jak przemieniłam swoją relację ze sobą po zrozumieniu tych siedmiu nawyków w związku z narcyzem. Zacznijmy od pierwszego nawyku – ciągłej kontroli. Znasz to uczucie bycia obserwowanym, osądzanym, jakby ktoś był gotowy, by wskazać każdy najmniejszy błąd, który popełniasz? W moim związku z byłym partnerem nie było chwili spokoju. Zawsze wypominał mi, jak źle układam naczynia w zmywarce w niewłaściwy sposób, jak składam ubrania bez żadnej techniki, jak zostawiam dom w bałaganie, podczas gdy tak naprawdę tylko jedna książka była na niewłaściwym miejscu. Wszystko było powodem do krytyki. Zobacz to, Nie potrafisz nawet poprawnie pościelić łóżka. Ta szuflada wygląda, jakby ją uporządkowało dziecko. Nazywasz to czystością? A najgorsze, wierzyłam w to. Zaczęłam też siebie kontrolować. Każdy ruch był kalkulowany, aby uniknąć krytyki, niesmaku, westchnienia, frustracji. Czy kiedykolwiek tak się czułeś? Jakbyś ciągle był na teście, którego nigdy nie zdajesz? Teraz wyobraź sobie to przez lata. Lata słuchania, że jesteś nieporządny, niedbały, niezdolny. Lata wysiłków, aby udowodnić, że jest inaczej. Lata porażek, ponieważ celem nigdy nie było, byś odniósł sukces. Celem było sprawienie, byś czuł się niewystarczający. To nie jest normalny perfekcjonizm. To toksyczny perfekcjonizm narodzony z traumy. Chcę, abyś się zastanowił, ile z twojego obecnego perfekcjonizmu pochodzi z prawdziwego pragnienia robienia rzeczy dobrze, a ile z obawy przed osądzeniem, krytyką, odrzuceniem. Pamiętam, jak spędzałam godziny, czyszcząc tę samą powierzchnię, ponieważ w mojej głowie słyszałam jego głos mówiący, że wciąż jest kurz. Byłam wyczerpana, ale kontynuowałam, bo to, co przerażało mnie bardziej niż zmęczenie, to myśl o porażce po raz kolejny. Ta nieustanna czujność odebrała mi lata spokoju i być może kradnie również twoje. Drugim nawykiem, który spotykamy w relacji z narcyzem, jest chroniczne niedocenianie twojego wysiłku. Czy spędziłeś kiedykolwiek godziny robiąc coś, sprzątając dom, przygotowując specjalną kolację, organizując wydarzenie, by otrzymać jedynie krytykę lub minimalne i chłodne uznanie? Jak na razie dobrze, ale zapomniałeś o tamtym narożniku. Mogłoby być lepiej, gdybyś zrobił to po mojemu. Wreszcie zrobiłeś coś dobrze, ale zajęło ci to za dużo czasu. To jest taktyka narcyza. Zapewnić, że nigdy nie poczujesz, że zrobiłeś wystarczająco dużo, że nigdy nie doświadczysz prawdziwej radości z osiągnięcia. Z moim byłym szybko nauczyłam się, że niezależnie od tego, jak bardzo starałam się, aby nasz dom był piękny i przytulny, zawsze znajdowało się coś złego. Zawsze. Gdy spędzałam cały dzień na sprzątaniu, on przychodził i koncentrował się na jedynej rzeczy, której nie zdążyłam zrobić. Nie umyłaś okien? Wszystko idealne oprócz okien. To psuje wszystko. Zauważyłeś manipulację? Najpierw pusty komplement. Wszystko idealne, a potem prawdziwa wiadomość. Znowu się nie udało. Z czasem internalizujesz to niedocenianie. Zaczynasz wierzyć, że naprawdę nigdy nie robisz niczego dobrze, że nigdy nie zasługujesz na świętowanie swoich osiągnięć, że musisz się coraz bardziej starać, aby zasłużyć na minimum aprobaty. I tak rodzi się kolejny aspekt toksycznego perfekcjonizmu. Niezdolność do rozpoznawania i świętowania swoich własnych osiągnięć. Czy kiedykolwiek tak się czułeś? Jakby cokolwiek zrobił, nie było godne uznania?
Ten wzór towarzyszył mi przez długi czas po zakończeniu związku. Sprzątałam swoje mieszkanie do upadłego, ale jedynie widziałam, co jeszcze muszę zrobić. Kończyłam projekt w pracy i zamiast świętować, byłam już zestresowana, myśląc o następnym. Nigdy nie było wystarczająco dobrze, bo przez lata nauczyłam się, że nigdy nie będzie. Czy coś w tym rezonuje z tobą? Czujesz teraz ucisk w piersi? Kontynuuj oglądanie, ponieważ mam jeszcze pięć nawyków do ujawnienia, które pomogą ci zrozumieć, dlaczego czujesz się tak uwięziony w tym cyklu chorobliwego perfekcjonizmu. Trzecim nawykiem w relacji z narcyzem jest ciągła zmiana zasad gry. Zobaczmy, czy to brzmi znajomo. W końcu odkrywasz, co musisz zrobić, aby uniknąć krytyki. Uczysz się dokładnie, jak składać koszulę we właściwy sposób, jak ustawiać książki w poprawnej kolejności, jak sprzątać dom odpowiednio. Przestrzegasz tych zasad dokładnie. W końcu dostaniesz aprobatę, prawda? Błędnie. Nagle, bez ostrzeżenia, zasady się zmieniają. Dlaczego złożyłaś koszulę w ten sposób? W ten sposób zostają ślady. Książki nie powinny być uporządkowane według rozmiaru, lecz według autora. Użyłaś niewłaściwego środka do czyszczenia łazienki. Ta ciągła zmiana oczekiwań ma jeden cel – utrzymywać cię w nieustannym stanie dezorientacji i niewystarczalności. Z moim byłym nauczyłam się, że nie ma właściwego sposobu na robienie rzeczy. Jedyne, co się liczyło, to sposób, który on decydował w danym dniu, w danym momencie. I to była moja obowiązek zgadnąć, jaki to będzie. Myślałam, że lubisz widzieć kubki ustawione do dołu w szafce? Pytałam zmieszana po kolejnej krytyce. Nie powiedziałem tego. Kubki zawsze powinny być ustawione do góry. Każdy o tym wie. Ta technika ma swoją nazwę w psychologii – gaslighting. To wtedy ktoś sprawia, że zaczynasz wątpić w własną pamięć i zdrowie psychiczne. A jaki jest wynik? Perfekcjonizm pełen niepokoju, desperacji, ponieważ nigdy nie wiesz, jaki jest cel. Cały czas próbujesz trafić w poruszający się cel. To wykracza znacznie poza organizację czy porządek. Wpływa to na to, jak podchodzisz do wszystkich swoich zadań i celów. Tworzy głęboką niepokój, ponieważ nigdy nie wiesz, czy robisz dobrze, bo dobrze to zawsze płynna definicja kontrolowana przez kogoś innego. Czy doświadczyłeś tego? To uczucie, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, zasady zawsze się zmieniają w ostatniej chwili? Zatrzymaj się i odpowiedz szczerze. Czy nadal nosisz to uczucie dzisiaj? Czy wciąż czujesz się niepewnie w swoich decyzjach, nawet gdy nie ma nikogo, kto by cię oceniał? To głęboka rana, którą pozostawia narcystyczny związek. Nieumiejętność zaufania własnemu osądowi. Czwartym nawykiem jest nieustanne porównywanie. Moja mama utrzymywała dom w doskonałym stanie, mimo że pracowała cały dzień. Moja ex wiedziała, jak naprawdę zorganizować szafę.
Zobacz, dom mojej koleżanki zawsze idealny. Dlaczego nasz nie może być taki? Czy rozpoznajesz ten wzór? To kolejna broń w arsenale narcyza. Używać porównań, aby cię umniejszyć. Narcyz zawsze znajdzie kogoś, z kim cię porówna. Kogoś, kto w jego wersji jest lepszy od ciebie we wszystkich istotnych aspektach. Kogoś, kto robi wszystko idealnie, bez wysiłku. Oczywiście ta idealna osoba rzadko istnieje w sposób opisany. To wyidealizowany obraz, stworzony konkretnie, aby sprawić, że poczujesz się niewystarczający. Z moim byłym była to jego matka, święta, która utrzymywała wszystko w porządku, która nigdy nie narzekała, która była idealną żoną i gospodynią domową. Dowiedziałam się lata później, rozmawiając z jego ojcem, że tak naprawdę nienawidziła obowiązków domowych i mieli sprzątaczkę trzy razy w tygodniu. Ale ta część nigdy nie była wspomniana w porównaniach. Dlaczego nie potrafisz być zorganizowana jak moja matka? Pytał, wskazując na poduszkę leżącą w niewłaściwym miejscu. Ona nigdy nie zostawiłaby domu w ten sposób. Te porównania są okrutne, ponieważ tworzą niemożliwy do spełnienia wzorzec. Konkurujesz z idealizowaną wersją kogoś, często kogoś, kogo tak naprawdę nie znasz dobrze. A jaki jest efekt? Wewnętrznie przyjmujesz to porównanie. Zaczynasz nieustannie mierzyć się z niemożliwym do osiągnięcia standardem. Twój perfekcjonizm staje się rozpaczliwy, ponieważ gonić za zwodniczym mirażem. To jest źródło destrukcyjnego perfekcjonizmu, który nie buduje, a niszczy. Powoduje lęk, a nie satysfakcję. Pochodzi ze strachu, a nie z prawdziwego pragnienia doskonałości. Jak się czujesz, gdy ktoś porównuje cię negatywnie z inną osobą? Ta uczucie ścisku w żołądku, wstydu. A co gorsza, jak się czujesz, gdy zaczynasz robić to porównanie samodzielnie, nawet gdy nikt nie jest w pobliżu? To jest toksyczne dziedzictwo relacji narcystycznej. Głos wewnętrzny, który nie jest twój, ale który internalizowałeś tak głęboko, że teraz wydaje się być częścią ciebie. Piąty nawyk w relacji narcystycznej to kontrola przez chaos. Wydaje się to sprzeczne, prawda? Ktoś obsesyjnie perfekcjonistyczny tworzy chaos, ale dokładnie w tym tkwi strategia. To działa tak. Narcyz wymaga od ciebie perfekcji, ale równocześnie sabotuje twoje wysiłki. Tworzy przeszkody, generuje zamieszanie i nieład, a potem obwinia cię za wyniki. Dlaczego jeszcze nie posprzątałeś kuchni? Pytał po tym, jak zaprosił znajomych na kolację w ostatniej chwili, dając ci ogromną listę niemożliwych do wykonania zadań w dostępny czas i jeszcze wciąż przerywając twoje prace nowymi żądaniami. Stwarzał chaos, a potem karał mnie za to, że nie potrafiłam go kontrolować. Lub kiedy zostawiał swoje rzeczy porozrzucane po całym domu, po tym jak skończyłem wszystko sprzątać, a potem narzekał, że nigdy nie możemy utrzymać porządku w domu. Jakby to była moja wina, nasza, a nie jego celowy sabotaż. Czy doświadczyłeś czegoś podobnego?
Sytuacji, w których jest praktycznie niemożliwe, aby osiągnąć oczekiwany standard, ponieważ sama osoba, która go wymaga, aktywnie utrudnia twój sukces? Ta taktyka ma dwa okrutne cele. Po pierwsze, zapewnienie, że zawsze poniesiesz porażkę, utrzymując cię w stanie ciągłej niepewności i winy. Po drugie, dawanie narcyzowi władzy, by mógł powiedzieć: widzisz, potrzebujesz mnie. Sam nic nie potrafisz zrobić dobrze. To forma emocjonalnej zależności przebrana za pomoc. Tworzy problem, a następnie przedstawia się jako rozwiązanie. A jaki jest efekt w twoim życiu? Perfekcjonizm pełen lęku, pilny, desperacki. Ciągłe poczucie, że goni pod górkę. Że nigdy nie możesz się odpowiednio zorganizować, ponieważ zawsze jest coś lub ktoś, kto psuje to, co dopiero uporządkowałeś. Nawet po zakończeniu związku to uczucie pozostaje. Rozwijasz lękliwy związek z codziennymi obowiązkami. Czujesz, że musisz być zawsze czujny, zawsze gotowy na chaos, który może pojawić się w każdej chwili. Życie w ten sposób jest wyczerpujące, prawda? Zawsze czekając na następny katastrofę, na następną nieuchronną porażkę. Czy dostrzegasz, jak te nawyki w relacji z narcyzem się łączą? Jak działają razem, by stworzyć w tobie toksyczny perfekcjonizm oparty na strachu i lęku, a nie na zdrowym pragnieniu, by coś dobrze zrobić? Ale mamy jeszcze dwa nawyki do omówienia i być może są one najpodlejsze ze wszystkich. Szóstym nawykiem jest celowe przeciążenie. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że toniesz w obowiązkach? Jakby było po prostu za dużo zadań, za dużo oczekiwań, za dużo rzeczy do ogarnięcia? W relacji z narcyzem to nie jest przypadek, to strategia. Tak to wygląda. Narcyz ciągle dodaje nowe zadania, nowe obowiązki, nowe standardy do osiągnięcia. Nigdy nie pyta, czy masz zdolność lub czas, aby sobie z tym poradzić. Po prostu oczekuje, że sobie poradzisz. A kiedy nieuchronnie nie udaje ci się zrealizować wszystkiego, przychodzi poczucie winy. Źle się zorganizowałeś, nie umiesz zarządzać swoim czasem, nie masz wystarczających umiejętności. Nigdy nie jest to wina nierealistycznych wymagań. Zawsze jest to wina twojej rzekomej niekompetencji. Z moim byłym partnerem to działo się cały czas. On pracował na zewnątrz, ja pracowałem w domu. Więc oprócz mojej pracy miałam zajmować się absolutnie wszystkim w domu. Sprzątanie, zakupy, rachunki, konserwacja. Wszystkim. Za każdym razem, gdy zaczynałam czuć, że mam sytuację pod kontrolą, on dodawał coś nowego. Musimy zreorganizować wszystkie szafki. Przeorganizujmy salon. Moi rodzice przychodzą na kolację jutro. Przygotuj coś specjalnego. Wszystko było pilne. Wszystko było niezbędne. I nic nie mogło być zrobione po łebkach. Efekt? Stały stan przeciążenia, lęku, poczucia, że nigdy nie uda mi się osiągnąć szczytu góry zadań. I to głęboko wpływa na to, jak radzisz sobie z organizacją i perfekcjonizmem.
Rozwijasz prawie patologiczny lęk przed zostawieniem czegokolwiek niedokończonym. Czujesz, że musisz zmierzyć się ze wszystkim jednocześnie. Żyjesz w stałym stanie gotowości, w wiecznym stresie. Nawet po zakończeniu związku ten mentalny wzorzec pozostaje. Sama się przeciążasz. Ustalasz dla siebie niemożliwe standardy. Nigdy nie pozwalasz sobie odpocząć ani świętować tego, co już osiągnęłaś, ponieważ zawsze jest coś więcej, zawsze coś do zrobienia, zawsze zadanie, które musi być perfekcyjne. Czy się w tym rozpoznajesz? Ta tendencja do podejmowania się więcej niż możesz znieść, a potem karania się za to, że nie potrafisz zrobić wszystkiego doskonale, to kolejna blizna, którą zostawia związek z narcyzem. Chore relacje z własnymi zdolnościami i ograniczeniami. Teraz dochodzimy do siódmego i ostatniego nawyku – atak na twoją tożsamość. To być może najbardziej dewastujący ze wszystkich, ponieważ wykracza poza krytykę tego, co robisz, atakuje, kim jesteś. Jesteś z natury niezdarny. Jesteś osobą, która nie zwraca uwagi na szczegóły. Niektórzy ludzie rodzą się z poczuciem estetyki, inni nie. Zgadnij, do której grupy należysz. Zauważyłeś różnicę? To już nie dotyczy konkretnego zadania, które rzekomo wykonałeś źle. To kwestia cechy, która jest rzekomo wadliwa w twoim wnętrzu. Kiedy krytyka przechodzi od działania do istoty, szkody są dużo głębsze, bo teraz nie chodzi już o nauczenie się, jak robić coś inaczej, chodzi o bycie fundamentalnie niewłaściwym. Narcyz uwielbia taki rodzaj krytyki, ponieważ prawie niemożliwe jest się przed nią obronić. Jak można udowodnić, że nie jest się czymś? Z moim byłym to było ciągłe. Jesteś niechlujna z natury, to nie twoja wina. Mówił to, jakby był wyrozumiały, ale to była wyrok. Definicja tego, kim byłam, która uzasadniała wszelką przyszłą krytykę. A co jest najtragiczniejsze? Uwierzyłam w to. Zaczęłam postrzegać siebie przez te etykiety. Jestem niezdarna. Nie mam talentu do porządkowania. Nigdy nie będę w stanie utrzymać domu w porządku. Te etykiety stały się samospełniającymi się proroctwami. Dlaczego próbować zmienić coś, co rzekomo jest częścią twojej prawdziwej natury? Tego rodzaju atak na tożsamość tworzy najgorszy rodzaj perfekcjonizmu, ten zrodzony z autonienawiści. Starasz się nie po to, by stworzyć coś pięknego lub funkcjonalnego, ale by udowodnić, że nie jesteś tą straszną osobą, którą narcyz mówi, że jesteś. To perfekcjonizm, który nigdy nie przynosi satysfakcji, ponieważ oparty jest na fundamentalnym kłamstwie. Pomyślę, że jesteś z natury wadliwy. Czy kiedykolwiek przyłapałeś się na myśleniu w ten sposób o sobie? Po prostu nie jestem w tym dobry. Nie mam talentu do organizacji. Zawsze będę niezgrabny, nieuporządkowany, niechlujny. To jest najgłębsza blizna, jaką pozostawia relacja z narcystą. Zniekształcenie sposobu, w jaki postrzegasz siebie. Teraz, gdy zidentyfikowałeś te siedem toksycznych nawyków relacji z narcystą, chcę, abyś zrozumiał coś fundamentalnego. Perfekcjonizm, który narodził się z tych doświadczeń, Nie jest częścią tego, kim naprawdę jesteś. To reakcja na traumę. Zbroja, którą zbudowałeś, aby chronić się przed dalszym bólem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego czujesz się tak niespokojny, gdy coś jest nie na swoim miejscu? Dlaczego jesteś dla siebie tak surowy? Dlaczego nigdy nie czujesz, że zrobiłeś wystarczająco dużo? To nie dlatego, że jesteś naturalnie taki. To dlatego, że nauczyłeś się w najbolesniejszy sposób, że bycie niedoskonałym niesie ze sobą konsekwencje. Krytyki, upokorzenia, odrzucenie. Toksyczny perfekcjonizm to strategia przetrwania. Sposób na próbę kontrolowania niekontrolowalnego. Aprobaty kogoś, kto nigdy naprawdę nie chciał cię zatwierdzić. Ale nie potrzebujesz już tej strategii. Nie potrzebujesz już tej ciężkiej zbroi, która tylko cię rani. Teraz porozmawiajmy o tym, jak przekształcić ten lękowy perfekcjonizm w coś zdrowego. Jak wykorzystać to, czego się nauczyłeś, aby stworzyć środowisko, które naprawdę przynosi ci spokój, a nie niepokój. Pierwszym krokiem jest świadomość. Rozpoznanie, kiedy jesteś kierowany przez strach, a nie przez prawdziwe pragnienie zrobienia czegoś dobrze. Jak poznać różnicę? Zapytaj siebie, czy robię to, ponieważ chcę, czy dlatego, że boję się oceny? Szukam doskonałości, czy unikam krytyki? Zdrowy perfekcjonizm pochodzi z wnętrza, z autentycznej chęci tworzenia czegoś pięknego, funkcjonalnego, zorganizowanego. Toksyczny perfekcjonizm pochodzi z zewnątrz, z lęku przed tym, co pomyślą inni, lub ta zinternalizowana głos narcyza. Drugim krokiem jest zdefiniowanie na nowo, co doskonałe oznacza dla ciebie. Doskonałe nie oznacza bezbłędne, nie oznacza osiągnięcia niemożliwego standardu ustalonego przez inną osobę. Doskonałe oznacza odpowiednie, funkcjonalne, wystarczająco dobre dla danego celu. Idealny dom to nie dom z magazynu, nietknięty i nieskazitelny. To dom, który odpowiada potrzebom tych, którzy w nim mieszkają. Dom, który zapewnia komfort, bezpieczeństwo i dobre samopoczucie. Musiałam to na nowo nauczyć się po zakończeniu mojego związku. Musiałam zrozumieć, że mój dom może mieć osobowość, niedoskonałości, znaki życia i wciąż być idealny w sensie, który naprawdę ma znaczenie. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś, zastanawiałeś się, co naprawdę oznacza idealny dla ciebie, a nie dla narcystycznej osoby, która próbowała to zdefiniować za ciebie? Trzeci krok to ustalenie własnych standardów. Nie tych, które ktoś na tobie wymusił. Nie niemożliwych standardów, które w sobie internalizowałeś, internalizowałaś, ale realistycznych, zdrowych standardów, które uwzględniają twoje potrzeby, możliwości i ograniczenia. To oznacza nauczenie się mówienia, to jest wystarczająco dobre i naprawdę w to uwierzyć. Oznacza to zrozumienie, że nie wszystko musi być zrobione na najwyższym poziomie perfekcji. Niektóre rzeczy mogą być po prostu odpowiednie, inne mogą być doskonałe. To ty decydujesz, gdzie ulokować swoją energię.
Oznacza to również szanowanie swoich granic, rozpoznawanie, kiedy jesteś przeciążony i dostosowywanie swoich oczekiwań. To było rewolucyjne dla mnie. Zrozumienie, że mogę zdecydować, ile energii poświęcam każdemu zadaniu, że nie muszę wszystkiego robić perfekcyjnie przez cały czas. Czwarty krok to celebrowanie postępu, a nie tylko ostatecznego rezultatu. W narcystycznym związku tylko perfekcyjny rezultat się liczy. Wysiłek jest nieistotny, postęp jest ignorowany, ale w prawdziwym życiu postęp ma znaczenie. Każdy mały krok w dobrym kierunku zasługuje na uznanie i celebrację. Nauczyłam się celebrować małe zwycięstwa. Szafa, którą uporządkowałam, nawet jeśli nie jest godna programu telewizyjnego. Rutyna sprzątania, którą udało mi się utrzymać, mimo kilku potknięć tu i ówdzie. Czy pozwalasz sobie celebrować postęp? A może czujesz się usatysfakcjonowany, tylko kiedy osiągniesz perfekcję? Piąty krok to przebaczenie sobie swoich niedoskonałości. W świecie narcyzów błędy są nie do przyjęcia. Są dowodem na twoją fundamentalną niewłaściwość, ale w rzeczywistości błędy to tylko zdarzenia. Są naturalne, nieuniknione i często pouczające. Zburzenie czegoś, zapomnienie o posprzątaniu kąta, niezdołanie utrzymania wszystkiego w porządku przez cały czas. Nic z tego nie definiuje, kim jesteś. Nic z tego nie zasługuje na autokarę. Nauczyłem się wybaczać sobie, mówić ups zamiast jestem katastrofą, sprzątać bałagan i iść dalej zamiast zatracać się w autooskarżeniach. Czy potrafisz to zrobić? Wybaczyć swoje niedoskonałości bez surowej oceny? Szóstym krokiem jest uznanie swojego wartości poza perfekcją. W związku z narcyzem twoja wartość jako osoby jest powiązana z tym, co robisz i jak perfekcyjnie to robisz. Kiedy popełniasz błąd, twoja wartość maleje, ale to jest okrutne kłamstwo. Twoja wartość jako osoby nie zależy od zadań, które wykonujesz, ani od perfekcji, z jaką je realizujesz. Masz wartość inherentną, niezależnie od wyglądu twojego domu, niezależnie od tego, jak uporządkowane są twoje szuflady, niezależnie od czegokolwiek zewnętrznego. To była najtrudniejsza i najbardziej wyzwalająca dla mnie prawda. Zrozumienie, że moja wartość nie zależy od komplementów czy krytyki innej osoby, że jestem wartościowy tylko dlatego, że istnieję. Czy wierzysz w to o sobie? Że twoja wartość nie zależy od twojej perfekcji? I na koniec siódmy krok. Tworzyć piękno i porządek z miłości, a nie ze strachu. To jest ostateczny cel podróży. Kiedy w końcu udaje się przekształcić perfekcjonizm, który pochodzi z traumy, coś pozytywnego i konstruktywnego. Kiedy porządkujesz swoją przestrzeń nie dlatego, że boisz się oceny, ale dlatego, że kochasz uczucie spokoju, które harmonijne otoczenie zapewnia. Kiedy dbasz o rzeczy nie z powodu lęku, ale z prawdziwego uznania.
Kiedy porządek nie jest obsesją, ale świadomym wyborem, który przynosi dobrostan. Tak właśnie przekształciłem moją relację z moim domem. Z biegiem czasu krytyczny głos mojego byłego zaczął cichnąć. Na jego miejscu pojawił się mój własny głos, życzliwy, realistyczny, pełen miłości. Teraz, gdy organizuję przestrzeń, nie robię tego, aby uniknąć krytyki. Robię to, ponieważ naprawdę doceniam piękno i funkcjonalność. To akt dbania o siebie, a nie akt samoobrony. Czy potrafisz sobie wyobrazić, jakby to było żyć w ten sposób? Wolnym od tego wewnętrznego krytyka? Zdolnym do tworzenia porządku i piękna z miłości, a nie z lęku? Ta transformacja jest możliwa, udało mi się to. I ty również możesz. Podsumujmy siedem nawyków w narcyzystycznym związku, które tworzą ten toksyczny perfekcjonizm. Jeden. Ciągła obserwacja. Drugi. Chroniczna deprecjacja twojego wysiłku. Trzeci. Ciągła zmiana zasad. Czwarty. Ciągłe porównywanie. Piąty. Kontrola przez chaos. Sześć. Celowe przeciążenie. Siódmy. Atak na twoją tożsamość. I siedem kroków, aby przekształcić ten toksyczny perfekcjonizm w coś zdrowego. Jeden. Rozwijanie świadomości na temat swoich motywacji. Drugie. Redefiniowanie, co doskonały oznacza dla ciebie. Trzecie. Ustalanie własnych standardów. Czterech. Świętowanie postępów, a nie tylko ostatecznego rezultatu. Piątych. Przebaczenie swoich niedoskonałości. Sześć. Uznawanie swojej wartości niezależnie od doskonałości. Tworzenie piękna i porządku z miłości, a nie z lęku. Czy zauważyłeś coś o tej podróży? To lustro. Dla każdego toksycznego nawyku w narcysistycznym związku istnieje odpowiadający krok do uzdrowienia. To nie jest przypadek. Uzdrowienie następuje, gdy świadomie zastępujesz kłamstwa, które w sobie zinternalizowałeś, prawdami, które wyzwalają. Zacząłeś już pierwszym krokiem, oglądając ten film do tej pory. Już zaczynasz mieć świadomość, już zaczynasz rozpoznawać wzorce. Już zaczynasz dostrzegać różnicę między perfekcjonizmem wynikającym z traumy, a zdrowym pragnieniem tworzenia porządku i piękna. Reszta tej podróży należy do ciebie. Unikalna, osobista, ale chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś w tym sam. Przeszedłem tę drogę przed tobą. Wielu innych także. Od więźnia toksycznego perfekcjonizmu do kogoś, kto w końcu znalazł spokój w idealnej niedoskonałości prawdziwego życia. I wiesz, co odkryłem? Że kiedy w końcu uwolnisz się od tego krytycznego głosu narcyza, kiedy przestaniesz próbować osiągnąć niemożliwy standard, to wtedy twój dom i twoje życie naprawdę zaczynają kwitnąć. Bo teraz nie porządkujesz już z lęku, tworzysz z miłości, a to zmienia wszystko. Teraz chcę usłyszeć od ciebie.
Który z tych siedmiu nawyków związanych z narcyzmem najbardziej rezonował z twoim doświadczeniem? Który rozpoznałeś w swoim własnym życiu? Podziel się w komentarzach. A jeśli ten film poruszył coś w tobie, jeśli odnalazłeś się w tych słowach, wiedz, że jest nadzieja, jest droga na zewnątrz. Jest możliwość przekształcenia nawet tego bolesnego doświadczenia w coś, co cię wzmacnia, a nie umniejsza. Jeśli to cię poruszyło, kolejny film poruszy jeszcze bardziej. Opowiem o tym, jak narcyz używa przedmiotów osobistych jako broni kontrolującej emocje oraz jak odzyskać nie tylko swoje rzeczy, ale i poczucie tożsamości. Kliknij tutaj i zostań ze mną. Do następnego filmu. A pamiętaj, twój dom, tak jak twoje życie, nie musi być doskonały, żeby być niezwykły.